Po ludzku lubię i szanuję posłankę Agnieszkę Ścigaj. Nie jest jedną z dziesiątek posłów kompletnie anonimowych, którzy pobierają co miesiąc wynagrodzenia i diety, ale nie mają nic do zaproponowania. Nie. Agnieszka Ścigaj jest osobą o ogromnych osiągnięciach zawodowych, jest działaczką społeczną z krwi i kości od ponad dwudziestu lat. Jest znana z pomagania wszystkim, którzy tego wymagają. Nic dziwnego, że gdy tworzyliśmy koło parlamentarne Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, liczyliśmy, że zasili je Agnieszka Ścigaj. Mieliśmy z nią wiele dobrych rozmów. Zdecydowała inaczej, postanowiła stworzyć własne miniaturowe koło parlamentarne. Wczoraj jej projekt polityczny dobiegł końca. Jak wiadomo, Agnieszka Ścigaj razem z posłami Sośnierzem i Girzyńskim zdecydowała się otwarcie wesprzeć rząd pisowski. Sama Agnieszka wchodzi do tego rządu jako minister odpowiedzialna w kancelarii premiera za mgławicowo opisaną integrację społeczną. Uważam, że popełnia ogromny błąd. Życiorys i nazwisko ma się tylko jedno. Dziś posłanka Ścigaj ustawiła się w pozycji tych posłów, którzy są do kupienia i to do kupienia za grosze. Skoro PiS od siedmiu lat szasta miliardami, na prawo i lewo szasta miliardami pieniędzy publicznych, co to dla nich stworzenie kolejnego fikcyjnego stanowiska za kilka tysięcy złotych miesięcznie? No ale w Sejmie jej decyzja bardzo wiele zmienia. Koło Ścigaj daje PiSowi tak wymarzoną przez PiS większość parlamentarną. Stabilizuje w pewien sposób układ, który jest układem chorym, który jest układem szkodliwym dla Polski. Agnieszka Ścigaj od dzisiaj podpisuje się pod, pod wszystkimi byłymi i planowanymi przez PiS działaniami nielegalnymi, działaniami niedemokratycznymi, antydemokratycznymi. Mówiąc dużymi literami, Agnieszka Ścigaj zyskała coś dla siebie, ale Polska na jej decyzji bardzo dużo traci.